Cześć, słuchajcie, mam tutaj lampę, lampy właściwie do e, Mercedesa E-klasa W dwieście jedenaście. Jest to akurat zwykła lampa, ale budowa ksenonu a zwykłej żarówkowej jest taka sama, gniazdem żarówki się różnią. E, I dlaczego te lampy słabo świecą? Właśnie dlatego, że wypala się te lustro soczewki. Takie lustro tak powinno wyglądać. Ja mam zregenerowane lustra niemal do każdego auta. Takie zregenero-, zregenerowane lustro możecie sobie zamówić na stronie autolampy kropka com kropka p l albo piszcie do mnie e, e-mailowo zamówienie, do czego i co potrzebujecie na motolampy małpa gmail kropka com i samemu będziecie mogli sobie taką lampę naprawić. Ja chcę tutaj pokazać, że oczywiście można sobie to rozkręcać przez ten otwór, przez ten dekiel, roznitować, wkładać przez ten otwór, znitować, skręcić i też bez rozbierania idzie to zrobić, ale po co się tam męczyć przez tą małą dziurkę, gdzie można tą lampę sobie rozebrać i mieć dostęp do wszystkich elementów, aby je tam po prostu sobie poczyścić, co trzeba wymienić, to wymienić i lampę ponownie skleić. Do tego potrzebujecie kawałka miejsca, tak jak tutaj, które to miejsce imituje, nie wiem, tak naprawdę każdą piwnicę w bloku, w polskim bloku, malut-, malutki stoliczek tutaj wystarczy, wystarczy blat w kuchni, jak was żona wpuści. Potrzebujecie opalarkę, zobaczcie, najtańsza marketowa, śrubokręt płaski, mały czy, czy większy, każdy coś takiego e, posiada i wystarczy, słuchajcie, podgrzewać tutaj styk, e, miejsce styku klosza a obudowy. Ja to zaraz pokażę. W międzyczasie będę troszeczkę opowiadał. No podgrzewamy równomiernie miejsce styku klosza a obudowy w miejscu, gdzie, gdzie znajduje się klej. To jest klej butylowy i go podgrzewając mm, doprowadzamy do stanu, że robi się miękki, bardziej plastyczny i w momencie, kiedy jest ciepły, gorący, możemy swo-, swobodnie klosz podważyć płaskim śrubokrętem i on nam ładnie zejdzie. Mo-, można też wykorzystać piekarnik w kuchni. Znając moją żonę, to nie ryzykuję i nie podpowiadam takiego pomysłu, bo się może skończyć rozwodem.
Ale jeżeli macie opalarkę gdzieś tam, no to spokojnie sobie pomalutku lampę ogrzać. Ja już Wam pokazuję. Mam wrażenie, że to już wystarczy. Trzeba pamiętać też o tym, że ten klosz jeszcze ma takie spinki tutaj metalowe. Także trzeba, trzeba je, trzeba te spinki zdjąć, podważyć, tak? I te spinki dookoła lampy zdjąć. No i teraz wystarczy, słuchajcie, znaleźć sobie miejsce, najlepiej gdzieś tam od dołu, żeby to nie było widoczne, bo czasami coś się zdeformuje za pierwszym razem, ale wciskamy, patrzcie, jak jest podgrzane, to wciskamy śrubokręt, już widać, jak ten klosz pracuje, prawda? To jeszcze sobie podgrzeję. Podważyłem z jednej strony, podważę troszeczkę z drugiej strony. O, zobaczcie, zobaczcie, jak on tutaj się ciągnie, ten klej. Na tym etapie warto to podgrzać. Słuchajcie, ja patrzę, ile ten film trwa. Trwa niecałe pięć minut. Także zobaczcie, w cztery minuty lampa jest rozklejona. I teraz te wszystkie elementy sobie można spokojnie rozkręcać, ściągać, aż dojdziemy do, do soczewki, którą chcemy wymienić. Słuchajcie, nowe lustro. Koszt około sto pięćdziesiąt złotych i samemu to sobie możecie wymie-, wymienić, naprawić każdą lampę i dzięki temu każda lampa będzie świeciła jak nowa. Patrzcie, jak to się ładnie rozkleja, nic nie jest zdeformowane, powyginane, to naprawdę pięć minut można sobie taką lampę rozkleić. No i teraz mamy dostęp, żeby te wszystkie elementy sobie odkręcać czy czyścić. Żeby się dostać dalej, musimy zdjąć sobie ten pierścień. On tutaj trzeba podważyć albo płaskim śrubokręcikiem. Ja mam takie haczyki i to sobie tutaj schodzi ten pierścień.
Teraz, żeby zdjąć tą maskownicę, to tutaj, tak, to całe, trzeba wyjąć żarówkę od kierunkowskazu, pamiętajcie o tym, bo ta żarówka też jest wpinana w to lustro, tam się trzyma. No i nie szarpcie jeszcze, bo tutaj od dołu trzeba wygrzebać ten klej, ten butyl, bo mamy jeszcze jedną śrubkę, widzicie, ją trzeba też odkręcić, yy, tak żebyśmy mieli swobodny dostęp do tego, żebyśmy mogli sobie to wyjąć. Później podgrzewamy klej. Jeszcze raz delikatnie ściągamy sobie tą maskownicę. Czyli bierzemy torks, odgrzebujemy sobie ten klej i teraz spróbujemy odkręcić, spróbujemy, odkręcamy, tu nie ma co próbować, po prostu trzeba tą śrubkę odkręcić. O, widzicie? Jest. Teraz, żeby się nie męczyć, to w tych miejscach, gdzie ta maskownica jest osadzona jeszcze w obudowie wraz z klejem, czyli w trzech punktach wystarczy troszeczkę podgrzać. Góra, dół, boczek. I zobaczcie, mamy ogromny element zdjęty i teraz mamy, zobaczcie, dostęp do wszystkiego. E, możemy sobie umyć szkło soczewki z jednej i z drugiej strony, bo zobaczcie, jakie to jest brudne. Widzicie? Tam ślady po moim paluchu. To trzeba rozebrać płynem do mycia szyb. Po prostu to zrobić. E, żeby sobie wyjąć cały ten stelaż, wystarczy te motylki przekręcić, e, tak żeby w poprzek ustawić i wtedy cały stelaż nam ładnie, nam ładnie z, z tego schodzi. Możemy już sobie odkręcić soczewkę i ją wyjąć. Także no tu już wszystko od Was zależy, co chcecie w tej lampie zrobić, ale teraz można wszystko. Także wystarczy mieć przy sobie nowe lustro, troszeczkę kleju, bo tego kleju troszeczkę trzeba też uzupełnić, także jakieś tam piętnaście, No ja już mam lustro wyjęte z lampy. Cały projektor, nie lustro, cały projektor. Lustro razem ze soczewką, ze szkłem soczewki, z przesłoną. Tak powinno wyglądać takie lustro zregenerowane, gdzie jest napylona nowa warstwa aluminium. A tutaj jednak zobaczcie, jak to wygląda. Jest czarna plama, tam nie ma co odbić tego światła. Jest całkowicie spalone, wypalone. No i już wiemy, dlaczego nasza lampa słabo świeci, dlaczego mamy problem z prawidłowym oświetleniem drogi i ta jazda po zmroku jest naprawdę uciążliwa. Także wystarczy ten element wymienić na nowy. Ale wielu z Was zadaje jeszcze pytania i głowi się, jak to rozebrać. Słuchajcie, mamy kilka punktów, które trzeba roznitować czy rozwiercić. O, najlepiej powiem, że wystarczy wiertło i tutaj, tutaj, na dole też, w tych miejscach po prostu rozwiercamy i wtedy możemy rozłożyć sobie ten element na poszczególne elementy, wymienić lustro, a później albo to skręcić śrubeczkami, albo znitować ponownie. Zaraz pokażę, jak ja to robię. Czyli wiertło. Ten rozmiar może być ósemka, może być siódemka, może być dwunastka nawet, po prostu, żeby było odrobinę większe niż tutaj ta dziurka. Nawiercamy. Chodzi o to, że nie przelatujemy na wylot, tylko skrobiemy ten kołnierz, który tutaj od tej strony jest, co powoduje, że już nie jest to trwale połączone, bo, bo ten główny element montażowy ścieramy właśnie tym wiertłem. Jak już to sobie zrobimy, to zobaczcie, wystarczy, wystarczy sobie podważyć i mamy wyjęte, widzicie? Same szkiełko zostaje, a tutaj lustro, które wymaga wymiany. Zobaczcie, co, jak to tutaj wygląda, widzicie to? To jest całkowicie zniszczone. No i to z-, powoduje właśnie, że ta nasza lampa słabo świeci i ten element no, wymaga wymiany. No, trzeba, trzeba to zrobić. Tutaj mamy lustra po regeneracji.
No więc mamy nowe lustro, mamy soczewkę, ja już ją umyłem zwykłym płynem do szyb. I teraz trzeba to razem połączyć. Słuchajcie, nie każdy ma nitownicę, albo nie każdy będzie specjalnie kupował nitownicę i wydawał jakieś tam duże pieniądze i później prawdopodobnie nigdy więcej nie użyje. Więc jest jeszcze opcja skręcać te elementy na śruby. To jest też fajny proces, bo zawsze jest, jest odwracalny, można to rozkręcić, skręcić wielokrotnie. Jeżeli nie macie swoich śrub gdzieś tam w, w piwnicy, w garażu czy sklepu, gdzie to można kupić, to też takie śruby można zakupić u nas na stronie autolampy kropka com kropka p l autolampy kropka com kropka p l i takie dwie, czasami cztery śruby spokojnie wy wystarczą. Koszt takiego zestawu, śruba, podkładka, nakrętka około dwóch złotych to kosztuje, dwa pięćdziesiąt bodajże. Zobaczcie, i tak sobie wygląda złożony już projektor z umytym kloszem, szkiełkiem, z nowym lustrem. E, skręcony, to nie jest znitowane, tylko skręcone. Śruby są uniwersalne i pasują do każdego zestawu, czyli nawet takich grubych zestawów gruby, z grubego metalu, e, gdzie często są też rozbudowane o, o system skrętu, także one są dłuższe i pasują do, do każdego modelu. Można ta, to tak zostawić, bo to w niczym nie przeszkadza, ale jeżeli chcemy estetycznie to sobie zrobić, ja to zawsze obcinam. Można piłkę do metalu, brzeszczot albo szlifierkę kątową sobie po prostu nadmiar tych śrub odciąć. Warto to też zabezpieczyć nawet kawałkiem kleju, na przykład są też takie kleje do gwintów, które zabezpieczają przez ro-, przed rozkręcaniem się tego, ale to tak mówię tylko o tym, rzadko kto to stosuje. Ja sobie zabezpieczam kropelką albo kawałkiem poksipolu, tak żeby te nakrętki się nie rozkrę-, nie rozkręcały z biegiem czasu.